Dzień dobry, przenosimy się do Dortmund i kolejny zakup Renault Megane GT180 w nadwoziu Coupe, samochód z roku 2013, niewiele ponad 130 tysięcy przebiegu, pełny serwis ASO. Jest tutaj dosyć ciemno, niewiele uda mi się pokazać. Generalnie samochód jest do końca serwisowany w ASO, cały w oryginalnym lakierze. Ma jeden mankament wizualny, tylko jeden. Zaraz go pokażemy. Poza tym jest, na nagraniu ciężko będzie to pokazać, auto jest jak nowe, żadnych uszkodzeń, żadnych defektów dookoła. Mamy tutaj w samochodzie wgnieciony lekko próg w tym miejscu. I przechodzimy do wnętrza pojazdu. Środek poliftowy. Do tej pory auto przejechało 142 tysiące kilometrów. Zobaczcie, jak wygląda boczek przy tym przebiegu. Niewiele tutaj uda mi się pokazać, bo samochód stoi na hali. No cudo, co tutaj będę dłużej opowiadał. Stan jest samochodu perfekt. Także niedługo samochód ruszy z Dortmundu do Polski, do blacharza, lakiernika i pojawi się w ofercie. Trzymajcie się, na razie.